I siu, cześć wam, witam. Tak, z tej strony zaczynamy kolejny odcinek z gry Mist Survival. I dzisiaj zajmiemy się za rozwijanie mojej bazy, bo bardzo chciałbym piec zrobić. Bardzo bym chciał piec zrobić. Nauczyłem się też wymieniać te baterie w, w latarce, ale właśnie ją zużyłem, bo na noc wy, zapomniałem wyłączyć. <laughs> Ale nie będzie mi teraz potrzebna, bo jest dzionek już. W każdym razie już wiem, jak się to wymienia, a mogę wam nawet pokazać, bo w sumie nie wszyscy wiedzą, a pewnie część z was gra. Wystarczy kliknąć na latarkę tutaj i tu się pojawia wtedy i zmieniasz. trzy minuty to zajmuje i się wymienia bateria. Dwie sztuki są potrzebne nowe. I jest kozaczek. No, a teraz potrzebuję dużo kamieni. Kamieni, dlatego muszę się nabiegać i poszukać. Kurde, chętnie bym zastrzelił takiego jelenia. Ciekawe, ile strzałów bym musiał w niego władować. Ale szybko uciekają skubane, jak mnie zauważą. Szybko i bardzo daleko. No więc chwilę sobie tu pobiegam dookoła w poszukiwaniu kamieni. Mam nadzieję, że jakiś trafię. Przy drodze zwykle jakieś leżą zawsze. Może będę miał tyle szczęścia, że je znajdę szybko. A może nie. Różnie to jest. Ale tutaj polanek mam dużo dookoła bazy, więc raczej powinno być w miarę na chillu. Kamienie zwykle widać z daleka, ale to tak nie można na tym polegać. Niestety. Są takie bielsze. W nocy się yy, wbrew pozorom dużo łatwiej ich szuka, bo latarka jak się odpali, to się odbija, odbija od nich mocno światło. Więc się tak znajduje całkiem, całkiem sprawnie. Że wokół mojej bazy nie było ich za dużo, a mam zombiaki sąsied- w sąsiednim budynku. Więc trochę, trochę na nie trafiałem czasem. Drewno, o, kamień. Kamulek. Pogoda taka sobie, bym powiedział. Na razie niby jest widno, ale jeszcze słońce tak nie do końca wstało. O, tu jest. I tu. Potrzebuję chyba z osiemnaście. Patyki też sobie w sumie zbiorę. O, tutaj dużo. Eee, ile już mam? sześć, czternaście. Dobra, to jeszcze troszkę. cztery i powinno być git. <clears throat> Wtedy będę mógł zrobić piec do przepalania metali. I będę robił sztabki metalu i z tych sztabek będę mógł robić lepszy e, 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 biurko do tworzenia amunicji. O, takie. Stół do robienia amunicji. No się reloading table chyba nazywa, ale jest podpisane, że tam się robi amunicję. Więc y, tak, chciałbym zacząć robić amunicję, bo myślę, że to jest klucz do tego, żeby zaatakować jakieś e, wioski. A chciałbym kiedyś zaatakować wioskę tych bandytów. Bo jedną widziałem, wiem gdzie mniej więcej jest, więc chętnie bym zrobił taki wjazd z karabinem, nie? <laughs> Celowniczek na karabin, dużo amunicji, granaty mam cztery już w sumie, więc mógłbym naprawdę tam wjechać na grubo i ich rozwalić. A z tego, co się orientuję, to warto im zrobić taki wjazd, warto. Dobra. Yy.
Czy on tu leżał? No skubany sobie leżał po prostu i nie uciekł. No musiałem go zdzielić. Amunicji trochę szkoda, ale musiałem go zdzielić. Dobra, jeszcze chyba jeden, nie? osiem, osiem, szesnaście, siedemnaście, no, jeden. O, tu widzę. No nie jest tak ciężko ich znaleźć, nie jest tak ciężko. Trochę się trzeba nabiegać. O, już się zrespił kolejny. Oni się tak respią w kółko, mam wrażenie. Jak się po prostu biegnie przez las, to się pojawiają tu i tam. W sumie normalne, tych kamieni jest wszędzie zawsze pełno. To są takie zwykłe kamulce. Takie po prostu kamulce. I z tych kamulcy zrobię sobie piecyk. O, tam się zaciął jakiś jelonek. Na niego to bym strzelił chętnie, zrobiłbym sobie jakieś mięso czy coś. Ale może mięso się psuje, ale nie ma aparatury do tego, więc na luzie. Na luzie poczekajmy, bo jest coś takiego jak lodówka, więc może być tak, że się mięso psuje. Może tak być. Zobaczymy kiedyś. Kiedyś się pewnie dowiemy. Na razie zrobię sobie ten piec, zobaczę w ogóle jak to działa. Piec bym sobie chętnie wystawił na zewnątrz. Myślę, że nawet tutaj, bo jest takie dobre miejsce, żeby go postawić. Albo gdzieś tu z tyłu. A tam jest lepiej, bo tak fajnie odstaje to miejsce. Nie chcę go mieć w środku, bo e, jakoś mi tak nie pasuje, że mieć piec w takim zamkniętym pomieszczeniu. No, ta destylarka to jeszcze to jest takie małe ognisko, ale ten piec to zaraz zobaczycie, że to jest taki ogromny. Naprawdę ogromny. Mm, tutaj on jest. A, dwa takie komponenty. Okej, to ja nie to wziąłem. To to. Dobra. I to jest taka fest kuźnia normalnie. Przepalara solidna. Widzicie? Ło, o w mordę, jakie to jest wielkie. Dobra, nie wiedziałem, że to aż tak wielkie jest. Myślałem, że troszkę mniejsze. To nawet dobrze, że to walnę tutaj. Moim zdaniem to będzie pasowało. Obok tego się da jakąś skrzynkę. Będzie kozak. Mogę to upchać tak. Pyk. No. Patrzcie, jaki gigapiec. Będzie sobie tutaj stał i będę mógł w nim przepalać sztabki, z tego co rozumiem. Woda mi bardzo spada przy tej pracy. Ale spoko, akurat wody to mi nie brakuje, bo sobie z mojego destylatora pobieram. jeden dwadzieścia sześć litra mam. Okej. Widzę, że samo się rozpaliło, jeszcze tam nic nie wrzuciłem. A już się grzeje. Bo tak wygląda po prostu animacja, ale pewnie trzeba będzie coś tam dorzucać. Eee, oczywiście, że tak. Okej, Metal Melt Manager. Co? <clears throat> Nie wiem do końca, jak się z tego korzysta. Że się wrzuca do środka metal, ale jaki metal, czy ja go muszę skopać wcześniej, czy to są po prostu te złomki? Ja naprawdę nie wiem. Postaram się wrzucić to, zobaczymy, co się stanie. O, wystarczające to jest. I zrobią się cztery. Okej. To niech się przepala. A to mogę przepalić? Z tego też się zrobią cztery. Dobra, więc takie potrzebuję, ale potrzebuję jeszcze inne. Bo, żeby zrobić to stanowisko do robienia amunicji, które jest na samym dole, jak dobrze pamiętam, potrzebne są jeszcze iron ingot i copper ingot.
I, i gearsy. To takie to widziałem nawet. Ale iron ingot, ja w tej chwili robię low quality metal ingot. A skąd wezmę iron i copper? Iron i copper, to, to by mnie interesowało. Czy to trzeba wykopać? Nie wiem. To jest spoko w ogóle. Mm. Może to się łączy jakoś. Może to się łączy. Ja w sumie sprawdzę na Wikipedii, będę wiedział. No i dobra, wszystko już wiem. Więc muszę sobie wypalić to, zrobić sobie kilof i jak zrobię kilof, to wtedy idę do kopalni. Kiedy to się przepali właściwie? Bo tu jest napisane, to jest zamknięte, value czterysta. E, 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 e. Time trzy minuty, to pewnie za trzy minuty się zrobi. Pewnie za trzy minutki się zrobi. Tak zakładam. E, żeby zrobić kilof, tak, jeszcze dwie minuty. Potrzebuję cztery takie, akurat mi się robią cztery takie. I chyba będę mógł nawet to tutaj zrobić. Nie mogę tutaj. A może... Może tutaj? A może tutaj? Nie. Aha. To, to, to ci zagwozdka. Gdzie ja będę mógł zrobić ten kilof? Liczyłem na to, że tu po prostu będzie gdzieś. Może na dole do odkrycia. Też nie. Carjack device, small animal trap. O, lockpicki można robić. Proszę, proszę. Proszę, proszę. Skomplikowane rzeczy. Więc muszę mieć kilof, to pewne. E, tylko pytanie, czy ja będę mógł go zrobić po prostu. Zaraz, zaraz się rozejrzę i się dowiem. No i dobra, wszystko jasne. Żeby zrobić sobie e, kilof, muszę zrobić jeszcze stanowisko blacksmith, które się nazywa. E, to jest to, blacksmith place. Więc muszę masę materiałów jeszcze zebrać i muszę gwoździ mieć aż trzydzieści. Drewno to jeszcze pół biedy w sumie. Za kamieniami trzeba się nabiegać. Komponenty dwadzieścia i nailsów trzydzieści. Komponentów dwadzieścia powinien mieć. Nailsów mam dziesięć tutaj. Poszukamy, pewnie będzie. Komponentów dwanaście, e, trzynaście, drewno, ale o, będę miał dwadzieścia bez problemu. Okej, tylko czy będę miał nailsy? Nailsy pewnie da się też robić. Znaczy na pewno da się robić, bo tutaj mogłem robić. Tu. E, ile ja ich zrobię? Z jednego i jednego szesnaście. E, to na luzie. Gościu, pełny chill. Pełny chillek, to robimy gwoździe. Tak. Można przypisać do pracy jakiegoś innego ziomka, ale ja nie mam żadnych ziomków, więc sobie nie przypiszę. E, brakuje mi czterech. No dobra, to zróbmy jeszcze jedne. A nie, można mniej? Można, nie można? A można więcej tylko. No dobra, to zrobimy mniej.
Git. To pasuje. Teraz tak, dwadzieścia tych. Tutaj mam jedenaście, dziewiętnaście, znaczy nie, to będzie szesnaście, dziewiętnaście i jeden stąd jeszcze. Zrobimy tak. Git, dobra. E, ile tam było? Przepraszam, dwa, dwadzieścia drewna, dwadzieścia kamieni. Dużo, dużo, dużo. Więc idziemy zbierać kamienie i ścinać drewno, przerabiać na deski. Będzie spoko. Będzie spoko. Tylko czy ja mam przy sobie piłę? Nie mam przy sobie piły, więc może jeszcze wezmę piłę. Przyda się na pewno. Mhm. Gdzie ja mam piłę? Tutaj. Mhm. Mm. Pewne rzeczy mogę zostawić. To. To. Znaczy to nie. To, to. E, to i to sobie schowamy. Git. Tu mam takie drewienko, to nie to. Że jeszcze mam gdzieś deski w sumie. Rzucę okiem na szybko. Czasem gdzieś wywalę tak po prostu coś. Nie ma. Dobra. Yy, kamienie i drewno. Kamienie i drewno podłubiemy przy tym i będzie git. Będzie bardzo, bardzo spoczko. Mm, zbieranie drewna idzie całkiem szybko, ale bardzo szybko też się wycieńczam, więc muszę iść teraz po żarcie. Wody przy sobie akurat mam sporo, najwyżej sobie doleję, ale żarcia przy sobie nie mam. Więc zjem sobie batoniki, żeby się napchać ładnie. Oj, one praktycznie nic nie, nie odnawiają. Albo bardzo mało. Nie mam jeszcze gdzieś żarcia? No to nieźle. Może jeszcze tu gdzieś mam. O, chyba nie. Chyba nie. Yy, to, to słabo. Będę się musiał napchać tymi batonami. Yy, a to wiele nie odnawia. No ale na pewno wystarczająco będzie, żeby zrobić trochę drewna jeszcze. I później tylko wystarczy jeszcze te kamienie nazbierać. Będzie spoczko. Drewna mamy ile? piętnaście. To jeszcze jednego loga trzeba ogarnąć na deski. I będziemy mieli tyle desek, ile potrzeba. Później tylko same kamienie. Pobiegać, pozbierać i będzie w porządku. Yy, tutaj gdzieś ściąłem to drzewo. Gdzie jest moje drzewo? O, kamienie. Dobra, tutaj mam drzewko. I teraz to na drewienko. Cztery, kurde. Zabraknie mi akurat. Akurat mi braknie jednego? O, event jest. Ale ja nie idę na event. Pierdzielę. Nie mam czasu, ziomek, żeby ci ratować życie. Y, Okej. To można jedną zrobić z y, czterech skrapów też. No dobra, już zrobię te. <clears throat> No więc drewno mamy z głowy, teraz trzeba się wziąć za kamienie. A, za dużo mam rzeczy przy sobie, dobra. To ja sobie to drewno gdzieś zrzucę i będzie git też. W sumie. Nie ma źle. Mhm. Zrzucimy je tutaj. Drop, drop, drop. I poszukamy kamieni. Okejka, mam wszystkie kamienie. Teraz tylko podnieść to drewno i można spróbować to zrobić. Okej, zmieściło mi się? Zmieściło się. Na chillu. Narzędzia mam, młotek jeszcze potrzebuję z narzędzi. Muszę wejść do domu i go wybrać. Mm, no i gdzieś tego blacksmitha postawić, kurde, teraz. Pytanie gdzie? Tam na górze w sumie mam jeszcze trochę miejsca. W środku by się bardziej nadawał niż na zewnątrz. Tak mi się wydaje. Pytanie tylko, ile to miejsca zajmuje rzeczywiście. Młoteczek. No, dawaj tego młoteczka. Nie mogę go wziąć. Dużo rzeczy mam przy sobie. A? O bońku. A ja cement przy sobie noszę cały czas. Się dziwię, co ja tak mam za dużo rzeczy. To nieźle. Dobra. Dawaj go. Myk, myk, myk. Blacksmith place. Tylko co? To jest z przepalarnią od razu. To to raczej na dole powinienem postawić. To jest z zadaszeniem. Po co ja ten piec tu zrobiłem? Ja mi się wydaje, że ja to walnę tu na dole. Bo skoro to jest taki, wiecie, taka szopa cała, no to ja tego nie będę w budynku przecież stawiał. Postawię to sobie tutaj. W ramach tego kwadratu. I będzie chyba git. Tak mi się zdaje. To jest w ogóle... Ło, to jest ogrom... Co? Nawet tu nie zmieści. Jeny, jakie to jest ogromne. Przepraszam bardzo, gdzie ja to mam postawić? Ale gigant. Dobra, ja to chciałem ze środków <laughs> zmieścić. A tutaj też jest przepalarnia. Ciekawe, czy to jest osobna przepalarnia, czy jak. Dobra, stawiam tutaj. Stawiam tutaj, będzie git. Okej. Mm, jak z żarciem stoję? O, raczej kiepsko. Raczej kiepsko. Dałoby się najpierw coś zjeść jeszcze. Dobra, yy, dropnę tu drewno, żebym mógł się przebiec. I wezmę sobie wodę. Będzie dobrze. Będzie spoko. Na pewno. <laughs> Na stówę tak będzie. Ile mam tej wody? A, mam zero przecinek cztery litra, to tak nie za wiele. Nie za wiele niestety, ale zaraz sobie przeleję z mojego, mojej oczyszczary. Ona się już nawet nie pali, więc chyba wszystko się... trzy litry tutaj jest. O, to git. Git to jest bardzo dużo wody. Bardzo dużo wody. Yy, okejka. Tylko że nie mam żarcia. Nie mam żarcia, muszę jechać gdzieś po żarcie i dopiero będę mógł to postawić. Jelonek surowy. Tu się zrobiły te te? Zrobiły się.
Cztery, trzy kilo waży. To nieźle. Rzucę to sobie e, tutaj. Proszę bardzo. Nic jedzenia kompletnie. Przerzucę okiem na szybko, ale nic nie ma. No dobra, to muszę jeszcze szybko pojechać do, do miasta po żarcie w takim razie. Rzucimy się i ogarniemy to to. No dobra, wróciłem z miasteczka. Mam trochę jedzenia i pełny brzuch, więc jest w miarę okej. Nie jakoś bardzo dużo oczywiście, ale trochę się znalazło. E, więc podniesiemy te deski i grzejemy temat. Ja je rzuciłem tu. O, za dużo rzeczy. Nie, tylko czego mam? A, zbuduję i dopiero dorzucę resztę. Może przeżyję, bo to wiele godzin. Patrzcie, jak woda spada. Jejku. Jejku. Nie mogę zrobić przerwy oczywiście. On będzie robił, aż umrze. No bez jaj, chłopie. Przerwę zrób. Wow. Wow. Dobrze. Napij się, aż się napoisz. Co tam? Chłop, co tutaj, kurde, się rzucił na to. osiem minut pracy ledwie zostało. No i pięknie. Zrobione. Którą mamy godzinę? dwudziesta pierwsza. Nie mów, że tu jest przepalarka w zestawie. No tak, to po co ja tamtą robiłem? Po co ja robiłem tamtą przepalarę? Ale będę mógł zrobić kill-off. osiem jednak potrzeba, nie cztery. No dobrze. Idę po bateryjki. Idę po bateryję, odpalę sobie światło, jeszcze zrobię dzisiaj ten kill-off. Na pewno go zrobię. Co nie zrobię? E, bateryjki miałem gdzieś tu. Tak, tutaj. Myk. Myk. Nie skill. To, cyk. Oj, patrzcie, pyk, proceed. Aha. No. Dobra, i teraz bierzemy trochę złomka. To będzie ok, chyba. Dwie. Trzy. Jeszcze jedno muszę tu dorzucić. O, od razu osiem wrzucę i będzie git. Będzie git. Trochę. Pyk, o. I cztery. Bardzo ładnie. dwadzieścia dziewięć minut się to będzie robiło, ale w końcu się zrobi. I wtedy zrobię sobie e, kill off i będzie super cacy. Pytanie, czy ja drewna więcej nie potrzebuję, bo nie zwróciłem uwagi, ile tam idzie. Pokaż. No szkoda, że tą przepalarnię na górze zrobiłem. <laughs> Szkoda. osiem. Dobra, czyli drewienka też musimy trochę zrobić jeszcze. Bo tu mam jeszcze jednego loga gdzieś. Możliwe. A może nie? Mam czy nie mam? Nie mam. Ale są tutaj te skrapy, może. Nie, chyba nie ma. Zetniemy. Zetniemy jeszcze jeden i będzie git. I tak mamy czas, więc luz.
No i pyk, leci. Okej. Jeden potrzebujemy dosłownie. Papara. On bardzo zmęczony już jest. Z tego co widzę, pasek mocno opadł. Zmęczenia. Okej. Czemu to tu leży? Wiadomo tego. No i git, drewno mamy, teraz tylko czekać na metal. <clears throat> I będzie spoko. Ja powinno trochę czasu minąć, jak ścinałem. Więc zaraz zobaczymy. Jak tam? Jest cztery. I drugie cztery. Myk. I robimy kill off. I jesteśmy ustawieni. Będziemy gotowi do kopania. Jak będziemy kopać, to będziemy metale mieli i wtedy zrobimy ze wszystko. Wszystko. Półtorej godziny. Wow, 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 wow. Czy ja to przeżyję? He. Powinienem. Powinienem przeżyć, więc spróbujmy. Dobrze. Przeżyj, ziomek, przeżyj. A, praca, praca. No i fajnie, kilof gotowy. Trochę się wymęczyłem, ale nie jakoś specjalnie. Mogłem, a, mogłem zgasić sobie lampkę. No nie zgasiłem i się wyczerpała. <laughs> Tak to jest czasami. Tak to jest, ale mogę się położyć spokojnie spać teraz. Zanim to zrobię, to tak sobie wymienię jeszcze te bateryjki. Tak. Cyk, cyk, gaszonko. Zamykam drzwi i idę spać. E, tylko pytanie, czy nie padnę z głodu. No właśnie. Jeszcze sobie wezmę jedzon- jedzonko z samochodu, bo a, spanie na głodnego to nie jest dobry pomysł. W miarę widno jest, bym powiedział. Tak jakoś bardzo widna ta noc. Podoba mi się. Hop. Dobra. I do wyra. Zjeść i spać. A na następny dzień można iść do kopalni. Tak. Taki właśnie był plan. Nie spodziewaliście się tego, co? Na pewno nie. Na pewno się nie spodziewaliście, że po to robię kill off, żeby iść do kopalni. No, no, na sto procent. <laughs> Na sto procent. Wszyscy będą w szoku. Żaden się nie spodziewał. Dobra, dwudziesta trzecia, czyli tak z sześć godzin muszę spać. siedem. I będę miał poranek i będę wyspany. Mhm. Dobra.
Jest gituwa, zjemy sobie to na śniadanko. Świetne śniadanie, wiem. No, bardzo się po-, podjadłem, naprawdę. E, dobra, to wrzucimy tu. E, amunicji tu trochę. Mam tej amunicji, rifle ammo bardzo dużo. Revolver ammo też. No mojej też mam tak w, w porządku, więc nie będę tutaj roszad robił żadnych. Piłę tu mogę wrzucić w sumie. Tylko nie wiem, czy chcę piłę akurat tu trzymać. A wrzucę do pierwszego te narzędzia. Niech sobie leżą. Wody mam dużo, bo dwa litry. Cukru to nie zjem. Zrzucimy tu. Kilof się przyda, wiadomo. E, możemy go wziąć nawet na czwóreczkę sobie tutaj. Ammo jest. Żarcie będzie trzeba jakieś po drodze znaleźć. I co bym jeszcze chciał zrobić, zanim wyjdę, to napełniłbym sobie wodę. Gdzie ja mam te zbiorniki? Tu jest jeden. I tu drugi, i tu trzeci. Git. To te trzy zbiorniki napełnimy brudną wodą i zostawimy, żeby się przepalało po prostu, bo szkoda by było nie zostawić. Bo pewnie mnie trochę nie będzie. A w tym czasie mi się wody masę przepali. Pewnie kilka litrów. Dobra. Cyk. To się tu zmęczę przy tym, ale niech będzie. Dobra. I mamy jeszcze trochę energii, żeby sobie to poogarniać. Później w stronę miasteczka, znaczy w stronę tej kopalni. Po drodze coś tam poszukamy jeszcze do żarcia. Będzie dobrze. Będzie bardzo dobrze. Okej. Eee, czemu to się nie przelało? E? Biorę give. A, bo ja muszę tu wybrać, no tak. Jestem niemądry. Eee, dobra. Tak. Mam nadzieję, że mi starczy tych materiałów. Dobra, idę poszukać materiałów. Dobra, materiały są. Wszystko się zgadza, niech się destyluje. siedem i pół litra, bardzo dużo się zrobi. E, wrzucę sobie zapałki tu i w sumie zbiorniki też mogę wrzucić tam. Nie miał pod ręką. Gdzie ja wrzuciłem trzeci? A, tutaj. Dobra. Wrzucę je tu. Niech sobie leżą. Drewno też tutaj wrzucę i zapałki i git. Yy, tylko tego reszty muszę dorzucić. Dobra, muszę się napić. Zdecydowanie. I zaraz mi zabraknie całkowicie żarcia. No. Tak będzie.
Tak będzie. Okej, wezmę sobie jeszcze to. Pyk, pyk, pyk. I kozaczek. Kozaczek, kozaczunio. Teraz podróż na kopalnię. A kopalnia jest bardzo daleko. Tam, gdzie byłem kiedyś, co się zawróciliśmy, że nie jedziemy na kopalnię. No, to jest kawał drogi. Naprawdę, naprawdę kawał drogi. Okej, myślę, że to będzie tyle w tym materiale. W następnym odcinku pojedziemy na podróż do kopalni. Yy, dziękuję za oglądanko. Trzymajcie się i do następnego. Ja się skręcam, bo mi gardło chrypie bardzo. Yy, jutro zrobimy wielką przygodę. Pa, pa, cześć, cześć, yo, yo.